Tylko popatrzcie na to, gdzie jest grzech pierworodny tego całego problemu. Oczywiście, że trzeba wprowadzić, mówiłem o tym wiele razy, piątkę dla zwierząt. Ja uważam, że to są dobre kierunki. Powinien być zakaz występów zwierząt w cyrkach, powinien być zakaz uboju rytualnego na cele komercyjne, powinien być zakaz chowu futerkowego, tylko tego nie można zrobić na pałę po prostu, bo się panu prezesowi zamarzyło. Jeżeli stosowalibyśmy w ramach spokojnego, dobrze działającego, sprawnego państwa mechanizmy legislacji, o których ja mówiłem też w kampanii prezydenckiej, a więc najpierw czytelne założenia do ustawy. Tak chcemy zmienić prawo. Mówimy to publicznie. To, to, to i to. Później konsultacje społeczne. Wszyscy, których to dotyczy, siadajcie do stołu, zgłoście swoje poprawki, powiedzcie, jak to powinno wyglądać. Później do Sejmu. Pierwsze czytanie, drugie czytanie, trzecie czytanie, nie jednego dnia. Żeby komisje miały czas to przepracować, żeby posłowie mieli czas się nad tym zastanowić, żeby do posłów zgłosili się ludzie, którzy chcieliby o tym porozmawiać. Później uchwalanie, później Senat i później prezydent, który też ma swój czas na to, żeby takie konsultacje przeprowadzić. I może by się udało wypracować rozwiązanie, a ono moim zdaniem powinno się w takich regulacjach znaleźć, które by kompensowało ludziom, którzy zajmują się choćby tym ubojem rytualnym na eksport, bo przecież nie na potrzeby krajowe, kompensowało tak, żeby oni mogli zamknąć tę działalność i nie skończyć w nędzy. Oni działali legalnie na podstawie obowiązującego w Polsce prawa. Jeżeli prawo się teraz zmienia, to państwo, zmieniając to prawo, powinno obywatelom, którzy działali na podstawie prawa, a teraz prawo będzie inne, pomóc przejść przez ten okres. To jest proste. Tak powinno być. Mamy prawo zmienić kierunek, w który płynie państwo, ale musimy tym, którzy na podstawie prawa działali, pomóc przestawić się I to nie tylko jest kwestia długości okresu przejściowego, to jest kwestia też rekompensat finansowych, które czasami trzeba podjąć. Ja wiem, że to jest bolesny proces, ale państwo jest od tego, żeby przeprowadzać go w sposób odpowiedzialny.